Divorce is the closest most people will come to war. My husband left me for his secretary. Linda. Linda? This is Linda. I can be sugar. I can be spice. <laughs> Cześć, i witam Was z powrotem na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z takim odcinkiem półkryminalnym, pół, kryminalnym, pół Netflixowym, ponieważ będę omawiać serial Dirty John Betty oraz prawdziwe fakty tego całego zdarzenia, więc jeżeli nie oglądaliście jeszcze tego serialu lub nie macie problemu, żeby usłyszeć spoilery, no to ym, zapraszam do oglądania dalej, ale będzie tu dużo, dużo spoilerów. Cały serial będzie zaspoilerowany, ok? 谢。 Więc ja mam tutaj chciała nie tyle co omówić prawdziwą sytuację Betty, ale to jak dobrze lub źle serial Netflixowy przedstawił nam całą sytuację. I już na początku Wam powiem, że jeżeli jesteście tacy jak ja, czyli uwielbiacie seriale kryminalne, jakieś zagadki i jeszcze takie, które są oparte na faktach, to serdecznie polecam w ogóle całą serię Dirty John. Jednak ta druga część Betty o wiele bardziej mi podpasowała. Szybciutko Wam powiem o co chodzi, więc w ogóle pierwszy sezon Dirty John był oparty na na historii kobiety, która poznaje mężczyznę, ale o tym może kiedy indziej. Jednak drugi sezon, sezon, który jest zupełnie inną historią, jest również nazwany Dirty John, ale Betty. Nikt nie wie, dlaczego oni tak samo nazwali tę serię, ponieważ w drugiej historii John nie ma nic wspólnego z Betty. Prawdopodobnie, żeby zachęcić nas jako widzów do tego samego stylu serialu, ale pomijając tytuł, to jest po prostu um, serial dokumentalno-kryminalny, który jest idealnie oparty na faktach i jeżeli oglądaliście go i chcecie dowiedzieć się, czy niektóre sceny były naprawdę wzięte z życia, to zapraszam do oglądania dalej. Dla tych osób, które zostały, chcą usłyszeć spoilery, nie wiedzą o co chodzi w tej sytuacji, to słuchajcie, cały serial jest oparty na prawdziwych wydarzeniach ze życia Betty, Betty to idealna pani domu. Idealna pani domu, która robi wszystko dla swojego męża, swoich dzieci, prowadzi idealny dom, jest po prostu taką idealną mamą, żoną, no i panią domu, słuchajcie. Ale wiele sytuacji w jej życiu doprowadza do tego, że jej związek się rozpada i ona nie potrafi się. Tym pogodzić. Przechodzi jej z mężem przez bardzo, bardzo burzliwy rozwód i jest to bardzo nieładne, można by tak powiedzieć. No Nie chce ona w ogóle dopuścić tego, by mąż ją zostawił, by to wszystko miało mi miejsce, jest aż tak bardzo zdesperowana, że słuchajcie, dochodzi do morderstwa. Tego dowiadujemy się już w pierwszym odcinku, więc jakimś wielkim spoilerem to tutaj nie jest. I ja słuchajcie, zrobiłam cały research właśnie na temat tego, jak bardzo prawdziwie oddaje Netflix całą tę sytuację, bo ja jestem jedną z tych osób i dajcie mi znać, czy wy też która jak ogląda coś, to, to jest oparte na faktach, to po prostu musi, musi potem iść do Wujka Google, wpisać sobie, co było prawdą, co nie, i potem mówię Darnowi, czy wiesz, że ta scena to była życia więca, czy wiesz, że to było w ogóle podkolorowane? to w ogóle nie miało miejsca, a mm, ta osoba jest prawdziwa. jestem po prostu jedną z tych osób, ja muszę wiedzieć, to mnie interesuje. No i tu w tym przypadku było to samo, dlatego też mam plik punktów, które będę z wami omawiać. Więc słuchajcie, zaczniemy od tego, że mąż Betty oszukiwał ją przez wiele lat, jeżeli chodzi o swój romans z sekretarką zatrudnił on bardzo młodą, ładną sekretarkę, która na początku pracowała gdzieś w jego firmie, w jego firmie prawniczej i po prostu jakby z dnia na dzień dostała ona awans z bycia jakąś tam dziewczyną, która robi kawę, do bycia jego sekretarką, sekretarką głównego szefa całej firmy, więc dla Betty już to było podejrzane, dlaczego dziewczyna w ogóle bez szkoły, bez żadnego doświadczenia tak nagle dostaje tak duży awans, a osoby, które pracują w twojej firmie tyle, tyle lat, nie mają w ogóle możliwości awansu. No i jak ona zapyta się go, prosto twarzą Twarz, czy masz z nią romans? On mówi, że nie. I słuchajcie, tak samo było w prawdziwym życiu. Ta scena, gdzie widzimy, że właśnie Betty się go pyta, on mówi, że nie ma żadnego romansu. Tak było naprawdę. On przez prawie dwa lata ukrywał romans z tą właśnie sekretarką, z Lindą. Jej mąż, Dan, naprawdę był świetny w mydleniu jej oczu. On potrafił mydlić swojej żonie tak oczy, że ona wierzyła, że może faktycznie to ona coś sobie wymyśla, może sobie upzdurała może on naprawdę jej nie zdradza. Jednak od 83 aż do ich rozwodu on po prostu był z Lindą i na początku nie chciał się do tego przyznać, ukrywał to, był bardzo w tym dobry, naprawdę świetnie zamydlił Betty oczy. No ale to było, słuchajcie, tak jak w serialu jest pokazane, tak było też naprawdę. Kolejną małą, istotną rzeczą, ale może dla ciekawskich jest to, że imiona dzieci Dana oraz Betty były zmienione. W serialu mamy takie imiona jak Tracy, Jennifer, Ryan i Anthony, a tak naprawdę te dzieci nazywały się Kim, Lee, Daniel i Red. Więc może ze względu na ich prywatność, może nie chcieli, żeby były używane, chociaż jak mówię, ten serial naprawdę pokazuje wszystko bardzo prawdziwie, bardzo mało co jest dramatyzowane i podkolorowane. I słuchajcie, w momencie, w którym Dan składa papiery rozwodowe, Betty sobie z tym nie radzi. Ona dalej chce pracować nad związkiem, dla niej to nie jest normalne, żeby się rozwieść o nic. Myślała, że to może jest jego taki midlife crisis, czyli tak kryzys wieku średniego, gdzie po prostu on kupuje drogi samochód, zmienia swój wygląd, ma Myślała, że to przejdzie. Nie powiedziała nic swoim koleżankom, ponieważ one wszystkie przechodziły przez te kryzysy z mężami, ci mężowie robili to samo, ale pod koniec wracali do żon i żyli szczęśliwie. Więc Betty miała takie nadzieje i tak samo widzimy w serialu i tak samo w Prawdziwym Życiu. Ona wierzyła, że to minie, że będą dalej kreować tę idealną rodzinę i nie rozumiała, dlaczego on po prostu z dnia na dzień miał jej dość. I to, co stało się tak naprawdę, a nie jest pokazane w serialu, to to, że niej powiedział, że ty zaniedbałaś się, jesteś grubsza, jesteś starsza, jesteś mało ciekawa i mało ekscytująca. Więc naprawdę bardzo okropne słowa, jakie, na, bardzo okropne, jakie można wypowiedzieć w swojej drugiej połówce po tylu latach związku. Słuchajcie, oni byli razem naprawdę bardzo długo. Poznali się jak Betty była nastolatką, wzięli ślub, dzieci i tak naprawdę oni od zera... Doszli do dużych pieniędzy. Dan w ogóle studiował, żeby być lekarzem. Bardzo dużo to kosztowało i Betty, słuchajcie, mimo tego, że miała dzieci, chodziła do pracy i pomagała mu finansowo, aby zapłacić e, za te studia. Jednak połowy tych studiów on stwierdził, że odchodzi z nich, ponieważ to nie przyniesie dużych pieniędzy i on woli zostać prawnikiem. Więc ona była totalnie za nim, pomagała mu we wszystkim, e, zajmowała się domem, dziećmi, pracowała, aby tylko on uzyskał tę wymarzoną karierę, która w końcu przyniosła im bardzo duże pieniądze. I słuchajcie, przez cały serial nasza bohaterka Betty mówi o tym, że wspomina do swojego męża, że pamiętasz jak nic nie mieliśmy, jak dobrze nam się żyje, mamy tak dużo pieniędzy, naprawdę mieli dużo pieniędzy. Słuchajcie, jego firma była warta miliony, naprawdę była warta miliony, więc bardzo mu się udało w tym świecie prawników, słuchajcie. I w tym serialu też widzimy to, że Dan nie chce w ogóle rozmawiać na ten temat. Tego nie mogłam znaleźć, czy było tak naprawdę w prawdziwym życiu, ale nie chciał on w ogóle rozmawiać o tym, że wcześniej nie mieli pieniędzy i że razem doszli do tych pieniędzy od, po prostu od zera, od, od, od zera, Niczego. Więc wracając do tego, jak bardzo ona nie mogła się pogodzić z tą całą sytuacją rozwodu, była pewna e, scena, w której Betty wjeżdża samochodem w drzwi domu Dana, ponieważ Dan przeprowadził się do innego domu, na czas rozwodu oni mieli dużo różnych domów. Ona po prostu wjeżdża w drzwi samochodem i słuchajcie, to, było, to się stało naprawdę. Ona naprawdę wsiadła do tego samochodu, nikomu się nic nie stało, nawet jej, ale po prostu wjechała prosto w te drzwi i Dan, tak jak w serialu, e, zadzwonił na policję i oni aresztowali. Betty i zabrali do szpitala psychiatrycznego. I słuchajcie, dla Dana, dla Dana to było bardzo łatwe, aby manipulować lekarzami, ponieważ później się okazuje i tak było w prawdziwym życiu że on jest tak dobrym prawnikiem, ponieważ wygrywa bardzo dużo spraw, w których są pozwani lekarze. I nawet jeżeli lekarz nie zrobił nic złego, to dan był tak dobrym prawnikiem, że potrafił e, dokonać swego i pozwać danego lekarza, którego tam jego klient chciał pozwać, i wygrać całą sprawę. Więc on był bardzo cwany, przez to też odnosił bardzo duży sukces. No i też dlatego na przykład Betty, która miała tutaj doła, jemu było bardzo łatwo zapisać ją do szpitala psychiatrycznego, zmanipulować ich, żeby uwierzyli mu we wszystko, ponieważ bardzo duża część tych lekarzy w ich mieście po prostu się go bała, że on po prostu może ich zniszczyć, słuchajcie. W ogóle to wszystko brzmi jak serial, a to jest serial oparty na faktach. Więc ta sytuacja miała naprawdę zdarzenie. Co jeszcze lepsze, to dom, w którym właśnie ona wjeżdża tym samochodem, jest niemalże identyczny do tego domu, w którym dane mieszka. W danym momencie jest tak, sam, tak samo zbudowane ma takie same drzwi. No, po prostu postarali się w tym serialu naprawdę, żeby wszystko było po prostu jeden do jednego. Jest też scena, w której Betty wchodzi do jego domu, ponieważ w czasie tego całego rozwodu dzieci Betty mieszkały raczej z Danem, ze swoim ojcem. No i Betty nie miała wstępu do tego domu. Jednak e, potrafiła się wkraść, kradnąc swojej córki klucz. I na przykład jedna sytuacja widoczna w filmie, która mnie troszkę rozśmieszyła, że była prawdziwa, to to, że Betty wchodzi do kuchni i widzi ulubione ciasto swojego męża, które upiekła jego nowa kobieta, tak, bo już nawet nie powiem, że kochanka, bo to już wyszło na jaw, więc nowa kobieta. I ona bierze to ciasto, idzie do sypialni i rozsmarowuje całe ciasto na ich łóżku, na jego garniturach i słuchajcie, ta sytuacja naprawdę miała miejsce, ona naprawdę to zrobiła, więc nawet takie mini szczegóły nie były pomięte, pominięte w tym serialu. Betty nieraz raz, nie dwa wyżywa się właśnie tak fizycznie na różnych takich mini rzeczach, po prostu, żeby jakby zatrzymać swojego męża, dać mu do przemyślenia, czy na pewno on chce, aby ten rozwód miał miejsce, ale działa też ze swojego domu, czyli dzwoni do niego, zostawia mu okropne wiadomości telefoniczne, w których po prostu go wyzywa, grozi mu i tak dalej. I Dan powiedział jej, że on będzie jej liczył karę za każde złe słowo, za każde wstąpienie do jego domu i za wszystko, co ona źle zrobi. Była cała po prostu lista, taki cennik tego, ile niektóre rzeczy będą ją kosztować. A ponieważ on płacił spousal support, czyli takie pieniądze miesięczne na jej utrzymanie. I słuchajcie, to były grube tysiące. On w ogóle Sprawie sądowej chciał, powiedział, że jak ona mu da ten rozwód, to on może jej do końca życia płacić te pieniądze, tylko żeby się odczepiła, ale jej nie na tym zależało. Jej zależało na byciu z nim. Plus, no też mówiła, że te pieniądze nie wystarczają. My słuchajcie, to były grube tysiące, Od nawet mam napisane, że słuchajcie, on jej dawał 9 tysięcy dolarów miesięcznie na jej rachunki, na jej po prostu utrzymanie. Pamiętajcie, że to nie ona miała dzieci, tylko on miał dzieci u siebie, więc on płacił za wszystko, co z nimi związane. Ona uważała, że to nie jest wystarczające, ponieważ szacowała, że Dan zarabia około. 137 tysięcy dolarów miesięcznie. I to on sam sobie, nie to, że cała firma tyle obraca, tylko on tyle zarabia, tyle ma w banku co miesiąc. No i słuchajcie, jak on zaczął jej liczyć za te wszystkie złe rzeczy, czyli za każde przekleństwo liczył jej 100 dolarów, a na przykład jeżeli przychodziła do jego domu pod jego nieobecność i bez jego zgody, to było 500 dolarów. w pewnym momencie ona tak dużo razy zrobiła te złe rzeczy według niego, że ona była, mówi, na 1500 dolarów. Jakie, jakie pieniądze, słuchajcie, jakie pieniądze i to wszystko, co jest Pokazane w serialu miało miejsce, słuchajcie, na, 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 na żywo, no, nie, niesamowite, naprawdę. W serialu była też pokazana rozmowa telefoniczna z jej synem, pomiędzy właśnie Betty a swoim synem, w którą prosił mamę, żeby przestała, przestała się włamywać, przestała robić te różne rzeczy, dzwonić i zostawiać te wiadomości, żeby, żeby po prostu zgodziła się już na ten rozwód, na te pieniądze i niech to wszystko będzie już po prostu wróciło do normy. I ona tłumaczy stanowi, że nie, że ty nic nie rozumiesz i knie i, i w ogóle, i słuchajcie, to naprawdę miało miejsce, ale to, co widzimy w serialu, Serialu I właśnie jak ten syn ją prosi, 11-letni sen prosi ją, żeby przestała, naprawdę miało miejsce w prawdziwym życiu. Więc coś, czego serial nie uwzględnił, ponieważ pokazuje nam biedną Betty, która nie potrafi sobie z tym poradzić. Psy no, psychicznie nie potrafi sobie poradzić, i można by pomyśleć, że wszystko, co ona robi, no to no okej, okay, no wiadomo, kobieta naprawdę sobie z tym nie radzi. Ona nie chce, by ten mąż ją zostawił, nie rozumie, co się dzieje i jest taka nieszczęśliwa. Widzimy wiele scen, w których siedzi ona sama w domu i, i, i jest odebrane jej po prostu wszystko. Nie ma już pieniędzy, nie ma nawet jak znaleźć pracy ponieważ nie ma ona żadnego specjalnego wykształcenia i tyle lat nie pracowała e, oraz nie ma swoich dzieci obok. No to słuchajcie, te show nie dodało tego, że Betty wcale nie była singielką przez ten cały czas. Podobno spotykała się z mężczyzną, który nazywał się Bradley T. Wright, o którym mówiła, że jest to po prostu jej partner. I było tak przez wiele, wiele lat, a nawet nocy, w której Betty popełniła morderstwo, brat był w jej łóżku, więc tego show nam nie pokazało, a nie mi oceniać, czy dobrze czy źle, że tego nie było, ale taka ciekawostka już ona ale nie była cały czas sama. Okej, okay, to było tyle, jeżeli chodzi o porównanie Netflixa do prawdziwej sytuacji. Jeszcze chciałabym omówić do końca tę całą sytuację, ponieważ ja oczywiście, jako taki freak, jeżeli chodzi o te seriale, obejrzałam wiele wywiadów z Betty, która do dziś jest w więzieniu. Zakończmy sobie, jak to wszystko się zakończyło dla tych, którzy nie wiedzą. Bitwa, jeżeli chodzi o rozwód i o dzieci, trwała latami. Betty legalnie straciła jakiekolwiek prawa do opieki nad swoimi dziećmi. Później też troszkę zniszczyła sobie z nimi całe związek przez to, że właśnie dzwoniła, zostawiała takie wiadomości, popełniała różne inne rzeczy. W serialu nawet widzimy, że wkradła się do ich domu i zabrała listę gości na wesele Dana i Lindy. Po prostu do końca nie mogła się pogodzić z tym wszystkim. Już miała wzięty rozwód, już Dan znalazł sobie nową żonę i, i się ożenił. Ona nadal nie mogła się z tym po pogodzić. I ona do końca nie mogła zaakceptować, że on dalej, że on naprawdę prosi ją, że słuchaj, Będę ci płacił co miesiąc do końca swojego życia, tylko nasz zostaw. nie potrafiła tego zaakceptować. Nie potrafiła zaakceptować, że on ma nową żonę. Było jej tak naprawdę wszystko odebrane, i tak też bardzo dużo ludzi oglądających serial i interesujących się tą sprawą to odebrało, że po prostu było jej wszystko odebrane. Jej mąż, jej całe życie, całe kółko znajomych, jakie prowadziła, bardzo bogate i wygodne dzieci, no wszystko było jej po prostu odebrane. Mogła już legalnie nic zrobić, nie miała na nic pieniędzy, żeby cokolwiek zrobić. Odmówiła tego tych miesięcznych, Spłatek od swojego byłego męża. No i słuchajcie, stwierdziła, że jedyną opcją jest, by jedno z nich po prostu nie było już na tej planecie. Więc Betty e, któregoś dnia zakupiła broń i pewnej nocy stwierdziła, że to jest ta noc. E, używając klucza swojej córki, który no, oczywiście e, ukradła, e, włamała się do domu Dana i Lindy, którzy byli świeżo po ślubie i obydwoje zastrzeliła, jak leżeli w łóżku. Linda umarła od razu. Dan jeszcze coś do niej powiedział, po czym Betty strzeliła jeszcze raz i podbiła Biegła do telefonu i oderwała kabel ze ściany, żeby upewnić się, żeby on nie zadzwonił nigdzie, i wyszła z tego domu. Tuż po wyjściu z do domu zadzwoniła od razu do swoich córek, od razu opowiedziała, co się działo, one, oczywiście nie mogły uwierzyć, były w szoku. I krótko po tym była aresztowana, przyznała się do wszystkiego. To był chyba 89, jak została ona aresztowana, miała ona już dwie możliwości wyjścia z więzienia, jednak po nowych rozprawach sędzia stwierdził, że ona nadal nie czuje się w ogóle. Winna. Ona nie, nie, nie czuje tego, że nie powinna była tego zrobić. Ona uważa, że była w całkowitych prawach do, do zabicia ich, że nie miała innej opcji, że tak się musiało stać. Więc kobieta nadal jest w więzieniu. Słuchajcie: Make good sense to me. What made sense? Taking the gun so I could make them listen to me. Straciła bardzo dużo, bardzo bolało ją też to, że Dan nigdy nie chciał się przyznać do tego, że ona miała też jakąś rolę w jego sukcesie, że ona mu pomogła. On nigdy nie chciał się przyznać, że ona płaciła za te studia. Bardziej ukazywał to, że, że on sam to wszystko osiągnął i musiało ją to też bardzo boleć. I słuchajcie, ja czytałam wiele różnych forum, wiele różnych recenzji i serialu i ludzi, którzy w ogóle rozmawiają na temat tej całej sytuacji i bardzo dużo osób, mimo tego, że uważa, że ona zrobiła źle, to jest po jej stronie, po tym, że miał Miała zamydlone oczy, że ten facet ją manipulował, potraktował ją bardzo źle. Podobno były też sytuacje, gdzie był on agresywny, czego ani show nam nie pokazuje, ani też nigdzie nie jest tak naprawdę potwierdzone. Są tylko takie spekulacje. I wiele osób też mówi, że tak bardzo jak była zraniona, mogła wziąć te pieniądze i po prostu odejść, i mogłaby sobie spokojnie i wygodnie żyć do końca życia. A w tym momencie jest ona w więzieniu. Dzieci jej nie odwiedzają, ponieważ mają swoje życia i nie bardzo, nie bardzo chcą ją odwiedzać. Ona mówi, że to jest dlatego, że to jest dosyć daleko no i drogo kosztowałaby ich podróż, jednak ja oglądałam parę wywiadów z jej dziećmi i jest czwórka, jest dwójka chłopców i dwie dziewczyny i oni są tak pół na pół, dwójka z nich uważa, że będą utrzymywać kontakt z mamą, jednak druga dwójka uważa, że jej życie zostało po prostu totalnie zrujnowane i że nie powinna ona była tego zrobić, co zrobiła, jednak w momencie, w którym ona zastrzeliła Dana i też Lindę, to zostało to całe imperium prawnicze, które właśnie utworzył ich ojciec. I to były grube, grube miliony, słuchajcie. I te miliony w, poszły do tych dzieci, w momencie, w którym oni skończyli po tam 18 czy 21 lat. Więc na pewno nie chodzi tutaj o jakieś finansowe rzeczy. Nie powinno przynajmniej. Ten serial naprawdę oddaje całą historię. Tą, którą teraz wam powiedziałam. Już w pierwszym odcinku dowiadujemy się, że ona zabiła męża i Lindę. Ale ta cała historia jest bardzo taka... Wzru nie, nie wzruszająca. Taka, że można po prostu czuć co ta kobieta czuje, jak to wszystko się dzieje. Że wiecie, nagle z dnia na dzień wszystko było ok, nagle mąż już, już nie chce z nią być, chce być z młodszą kobietą, z kimś innym i ona nie potrafi się z tym pogodzić. No i to, co zrobiła nie jest ok, jednak nie jest ok, ale też nie uważam, żeby ona miała jakieś problemy psychiczne. E, szkoda, że prawdopodobnie do końca życia będzie ona już w więzieniu, no ale takie już jest prawo, słuchajcie. Mm, dajcie mi znać, czego dajecie ten serial. Tak jak mówię, jest to jeden z niewielu seriali, który naprawdę oddaje, czy filmów, który naprawdę oddaje całą sytuację jeden do jednego. Nie chciałam powiedzieć Wam tutaj jakoś całkowicie tylko o sytuacji Betty, ponieważ ja nie jestem kanałem, który mówi o takich kryminalnych sprawach. Są dziewczyny na YouTubie, które o tym mówią. Ja jak już się wypowiadam, albo są sytuacje, które bardzo mnie interesują, lub właśnie y, lubię porównywać to do serialu. Wcześniej porównywałam całą sytuację Gypsy Rose, ten filmik też możecie zobaczyć, i właśnie serialu, który też jest po prostu mega. A tutaj właśnie y, ten serial stwierdziłam, że jest bardzo warte polecenia i w ogóle ta cała sytuacja jest dosyć ciekawa naprawdę jest dosyć ciekawa, bo morderstwo zostało popełnione przez kobietę, która po prostu już była zdesperowana, po prostu już nie wiedziała, co zrobić i już straciła wszystko. No i popełniła, popełniła coś takiego, więc jestem tak. Więc jestem ciekawa, czy widzicie ten serial, czy znacie tę sytuację. Jeżeli nie, to naprawdę polecam ten serial. Oglądając go, możecie totalnie wiedzieć, że to, co oglądacie, zdarzyło się. Naprawdę. Wszystko jest oddane naprawdę świetnie, nawet dzieci są podobne. Jak spojrzycie sobie na zdjęcia Betty oraz Dana versus, versus z aktorzy, którzy ich grali, mega duże podobieństwo. Mega plus, że to wszystko jest tak realnie zrobione, tak jak najbardziej zbliżone do prawdziwej historii. Więc, mega polecam. Dajcie znać, um, czy oglądaliście, czy znacie sytuację Betty Broderick Dziękuję serdecznie za oglądanie. Zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco. Pamiętajcie też, by obserwować mnie na Instagramie. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa! i do